Witam w kolejnym odcinku programu Łańcuchy i Drzewka. W dzisiejszym odcinku omówię pierwszą polską drabinkę w teleturnieju Czy jesteś mądrzejszy od piątoklasisty? Jak wiecie, polska wersja dzieli się na dwie epoki. Epokę Roberta Korulczyka i epokę Marzeny Rogalskiej. No i właśnie ta pierwsza drabinka była w tej pierwszej epoce. W epoce Roberta Korulczyka to były lata 2007-2008, kiedy ta drabinka obowiązywała w polskiej wersji Czy jesteś mądrzejszy od piątoklasisty? No i cóż, podobnie jak inne drabinki w tym teleturnieju miała 11 szczebli, na szczycie było 300 tysięcy złotych, a ogólnie suma tych wszystkich wygranych, gdy tak złożyć do kupy, wynosiła prawie pół miliona złotych, a ściślej rzecz ujmując 494 350 złotych. Gdyby te wszystkie kwoty sumować, tyle by wyszło. No ale tak to nie wyglądało, to się nie sumowało, no i maksymalnie można było wygrać 300 tysięcy. Poniżej było 100 tysięcy. Różnica między tymi kwotami to oczywiście 200 tysięcy złotych. Poniżej 50 tysięcy złotych. Różnica między 50 tysiącami a 100 tysiącami to oczywiście 50 tysięcy, a między tą kwotą a główną nagrodą to ćwierć miliona złotych. Dalej mamy 25 tysięcy, no i różnica między tą kwotą a poprzednimi to kolejno 25 tysięcy, 75 tysięcy i 275 tysięcy. Następnie mamy 10 tysięcy. No i różnica między tą kwotą a tymi powyżej to kolejno 15 tysięcy, 35 tysięcy, 90 tysięcy oraz 290 tysięcy. Następnie mamy 5 tysięcy, no i różnica między tą kwotą a tymi powyżej to kolejno 5 tysięcy, 20 tysięcy, 45 tysięcy, 95 tysięcy oraz 295 tysięcy złotych. Następnie mamy 2,5 tysiąca. No i różnica między tą kwotą a powyższymi to kolejno 2,5 tysiąca złotych, 7,5 tysiąca, 22,5 tysiąca, 47,5 tysiąca, 97,5 tysiąca oraz 297,5 tysiąca złotych. Następnie mamy 1000 złotych. Różnica między tą kwotą a powyższymi to kolejno 1500, 4000, 9000, 24 tysiące, 49 tysięcy, 99 tysięcy i 299 tysięcy złotych. No i dalej mamy 500 złotych. No i tutaj mamy różnicę następujące: 500, 2000, 4,5, 9,5, 24,5, 49,5, 99,5 oraz 299,5 tysiąca złotych. Następnie mamy 250, to jest drugi szczebel.
I różnica między tą kwotą a powyższymi to kolejno 250, 750, 2250, 4750, 9750, 24 750, 49 750, 99 750 i 299 750 zł. No i na pierwsze pytanie było warte 100 zł, no i różnica między tą kwotą a powyższymi to kolejno 150, 400, 900, 2400, 4900, 9900, 24 900, 49 900, 99 900 i różnica między pierwszym a ostatnim szczeblem, czyli między pierwszym a główną nagrodą, to 299 900 zł. Tak to wygląda. Tak wyglądają różnice pomiędzy poszczególnymi szczeblami w pierwszej polskiej drabince teleturnieju Czy jesteś mądrzejszy od piątoklasisty? Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Łańcuchy i Drzewka. Cześć!